Witam, kochani, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie chwilę o oczywiście nadchodzącej gali Night of Champions, tak? Ja to nagrywam w piątek wieczorem, ponieważ w sobotę rano niestety ruszam do pracy i wracam dopiero o godzinie 18, czyli prawdopodobnie gala już będzie trwała, więc dziś postanowiłem umieścić ten materiał, jeszcze go dzisiaj zobaczycie w sieci. No i sobie za chwilę porozmawiamy, przedstawię wam kartę oczywiście walk i tak przedstawię swoje mniej więcej typowania, ale zobaczycie, jak to wszystko wyjdzie już na Night of Champions. Ja również zobaczę pewnie wieczorem, jak wrócę z pracy. Zanim jednak rozpoczniemy, chciałbym, abyście zasubskrybowali kanał w celu oczywiście zwiększenia zasięgów, żeby więcej fanów wrestlingu mogło mnie namierzyć, co sprawiłoby mi bardzo wielką frajdę, abyśmy nasza społeczność była jeszcze większa. Nie ma na co czekać, zaczynamy. No i dobra, ja tutaj mam kartę przypadkowo otwartą, także kolejność jest według mnie, nie wiem, jaka będzie oryginalnie kolejność, więc jedziemy po mojemu, więc w wykonaniu uważam, że openerem, otwarciem gali będzie walka Samiego Zayna z Karrionem Krossem. Raczej dlaczego? Uważam, że ta walka w ogóle, jeszcze tak cofnę się na chwilę, mówiąc o samej gali, powiem wam szczerze, że jestem bardzo, ale to bardzo zawiedziony z nazwy w ogóle, bo to jest gala Night of Champions. Zazwyczaj zawsze było, że wszystkie tytuły były na szali. Tytuły brały udział w tej gali, były walki, były pretendenci. W tym momencie jest gala Night of Champions, a my mamy dokładnie tylko dwie walki o tytuły mistrzowskie. Nie wiem, co się stało, nie wiem, dlaczego to się stało. Ja rozumiem turniej King of the Ring i tak dalej, ale gdzie jest, proszę Państwa, walka o tytuły tag team? Gdzie jest walka o tytuł, no interkontynentalny to wiem, Dominik ma kontuzję, w porządku, okej, dobra, to się da wytłumaczyć. Gdzie jest, proszę Państwa, walka o tytuły kobiet? Nie ma ani jednej walki o tytuły kobiet, ani SmackDown, ani Raw. Gdzie jest walka o tytuł interkontynentalny kobiet? Gdzie jest walka o tytuł kobiet Stanów Zjednoczonych? Gdzie to jest wszystko? Gdzie jest walka o pasy tag teamowe? No tu rozumiem, że nie będzie walki o pasy tag team, no bo kobiet, no bo Liv Morgan jest kontuzjowana, a Raquel Rodriguez będzie walczyła z Rhea Ripley. No to w porządku, no to to jeszcze mogę wytłumaczyć, ale gdzie są reszta tytułów, ja się pytam. Nie mogę tego po prostu zrozumieć. Dziwna to jest dla mnie sytuacja i dziwne podejście ze strony WWE. Nie, nie, nie mogę tego zrozumieć. Niby jest gala Night of Champions, a skupiamy się tylko na dwóch tytułach. Na tytule WWE i na tytule Stanów Zjednoczonych. No nawet zapomniałem już o tym Guntherze z tytułem World Heavyweight Championship. No mogli mu dać nawet jakiegoś jobbera, jak już tak ma bardzo walczyć z Goldbergiem na tym Saturday Night Main Event, to już mogli mu dać nawet jakiegoś tam przeciwnika byle jakiego, żeby po prostu go squashował na tej gali, ale byłaby ta walka o ten tytuł, tak? Byłoby takie, aha, a może Goldberg, albo Goldberg by zainterweniował specjalnie, żeby Gunther wygrał, wiecie, o co chodzi, coś takiego. Nie, nie ma nic takiego. Mamy dwie walki o tytuły mistrzowskie na całą galę. No ja rozumiem, że jest turniej i tak dalej, no ale dobrze. Przejdźmy do openeru. Moim zdaniem openerem w tej walce będzie Karrion Kross kontra Sami Zayn. Dlaczego? Bo ta walka powstała niedawno, została wymyślona na ostatnim chyba Raw, zdaje się, i została dodana w ogóle. Przypuszczam, że gdyby Dominik nie miał kontuzji, to byłaby walka AJ Stylesa właśnie z Dominikiem Mysterio i Sami Zayn z Karrionem Krossem nawet by nie mieli pola do popisu, przypuszczam, w tym starciu, nawet na tej gali, a tak Karrion Kross wystąpi, proszę Państwa, na gali pay-per-view, co jest dla mnie wielkim, wielkim zaskoczeniem i jednocześnie szokiem. I powiem wam szczerze, że nie wiem dlaczego, ale stawiam na Krossa. Mimo wszystko, że jest on jobberem, oglądałem ostatnio jego walki na main event, no cóż, no już bardzo mi go szkoda, bo ostatnio włączyłem w ogóle walki w TNA, jak on walczył i tam zdobywał mistrzostwa, czy nawet wróćmy do NXT, no ale nie będziemy się tu rozdrabniać teraz nad Krossem. Ja po prostu stawiam sercem, że Kross jednak wygra z Sami Zaynem, aczkolwiek mogę się mylić, no bo wiecie, to jest WWE nieprzewidywalne, ale przyznam wam szczerze się, że po cichutku wierzę, że Kross to wygra. Kolejnym starciem, nie wiem, obstawiam tak między innymi, bo ja tu mówię, to karta jest przypadkowa, także strzelam, że następną walką będzie na przykład turniej Queen of the Ring i będzie to Jade Cargill kontra Asuka. No i tutaj jestem zaskoczony w sumie takim wynikiem, ale tego, co słyszałem, to Jade Cargill ma dostać jakiś tam większy push, więc obstawiam, że to właśnie Jade Cargill wygra z Asuką. Może po interwencji jakiejś kobiety, nie jestem w stanie wam tego teraz opowiedzieć aktualnie, ale uważam, że Jade Cargill zwycięży w tej walce. Tak mi się przynajmniej wydaje. Krótko i na temat, zyska koronę i title shota i będzie chodziła, udawała, że jest królową ringu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Następne starcie to będzie, obstawiam, że to będzie starcie o tytuł Stanów Zjednoczonych, gdzie to Solo Sikoa zmierzy się oczywiście z mistrzem Stanów Zjednoczonych Jacobem Fatu. No tutaj to ja nie mam żadnych pytań, bo ja wiem, że Jacob Fatu to wygra, on go zesquashuje normalnie, chociaż byłbym w szoku, gdyby Solo wygrał, ale obstawiam, że Jacob Fatu wygra i już nie będzie I love you Solo, tylko będzie Solo I hate you. No ale dobra, mniejsza z tym. Obstawiam, że Jacob Fatu wygrał. Na pewno będą jakieś interwencje ze strony tego niby Bloodline, ale no obstawiam jednak, że Jacob obroni ten tytuł. To jest taka moja sugestia, mój typ, więc Jacob Fatu wygrywa. W następnej kolejności obstawiam, że będzie walka, właśnie nie wiem dokładnie jeszcze, tak obstawiam, że King of the Ring i wygra Cody Rhodes kontra Randy Orton i tutaj niestety wygra Cody Rhodes, bo to już jest na wodzie pisane już od XX czasu, że to Cody Rhodes zostanie, że tak powiem, pretendentem do tytułu, jakiego sobie wybierze w ogóle, tak? Bo to jest w ogóle chyba, chodzi o to, że on sobie wybierze, jaki sobie tytuł będzie chciał, tak? Został królem ringu, jest pretendentem, to bez różnicy, czy on wybierze sobie na przykład Gunthera, czy sobie wybierze Cena, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje, nie wiem, na jakim to jest etapie, bo tego nie wyłapałem, ale wydaje mi się, że jednak to jest na takiej właśnie zasadzie, coś jak zwycięzca Royal Rumble, więc obstawiam, że wygra to Cody Rhodes. No Randy Orton mógłby wygrać King of the Ring, ale po pierwsze Randy Ortonowi to nie jest do szczęścia potrzebne, po drugie Randy Orton jest już w swoim wieku, po trzecie Żmija miała szansę na zostanie mistrzem WWE, niestety poległa z Johnem Ceną i po czwarte, no chciałbym, żeby Orton wygrał, ale wygra Cody Rhodes, takie jest moje drobne przypuszczenie. Następnie będziemy mieli, proszę Państwa, Street Fight match pomiędzy Raquel Rodriguez a Rhea Ripley. No i tutaj jestem za Raquel, nie wiem dlaczego, po prostu Ripley jest wszędzie wpychana na siłę, moim zdaniem wszędzie wpychana na siłę i już po prostu jest jej wszędzie pełno i mogliby ją tak troszeczkę odsunąć, właśnie teraz to zrobili trochę, ale obstawiam właśnie, że chciałbym, żeby Raquel wygrała w tym ostatnim właśnie incydencie na Raw, kiedy ją tam rzuciła Raquel Ripley na ten stół i tak stała nad nią, to tak właśnie spojrzałem i tak mówię sam do siebie w myślach, że no chciałbym, żeby Raquel wygrała ten pojedynek, na pewno Roxanne Perez będzie tam interweniowała na 100%, więc obstawiam, że nie wiem, czy może tam się też Nikki Bella nie zakręci przypadkiem, żeby pomóc Ripley, bo tak coś tak czuję, ale obstawiam jednak, że Raquel Rodriguez to wygra. Mam taką nadzieję przynajmniej. Mogłaby to wygrać i byłoby elegancko. No i co? No i walka wieczoru, proszę Państwa. John Cena kontra CM Punk, tak? Mistrzostwo WWE. Wierzycie, że co się stanie? Wierzymy, co się stanie. Punk na pewno tego nie wygra, a jeżeli wygra, to na pewno zostanie squashowany. Na pewno Rollins się tam pojawi, na 100%. Rollins ma tych swoich przydupasów teraz, Brona Breakkera i Bronsona Reeda, więc obstawiam, że oni się tam pojawią, ale w ostateczności, jeżeli Punk wygra. Jeżeli Punk zostanie mistrzem, to pewnie chłopaki zainterweniują i zaatakują go i zesquashuje go walizka Money in the Bank. Ale wątpię w to szczerze, bo obstawiam, że Cena jednak na 100% Cena przerąbie pas. Taka moja sugestia. Na 100% Cena przewali pas mistrzowski z Cody Rhodesem. Będzie Cena trzymał ten pas do końca roku prawdopodobnie go będzie trzymał. Takie jest moje zdanie. Szybciej Rollins zrealizuje walizkę na Goldbergu, na Saturday Night Main Event, niż zesquashuje ją na Johnie Cenie. Na milion procent tak obstawiam, że John Cena będzie trzymał tę walizkę, aż trafi na Cody'ego Rhodesa, ponieważ Cody'emu będzie się należał rzekomo, no zresztą będzie mu się należał title shot za wygranie King of the Ring i dlatego właśnie wtedy Cody Rhodes zyska walkę z Ceną i mu zabierze ten pas, żeby przejąć ładnie pałeczkę po Johnie Cenie, pochodnie przejmie właśnie wtedy Cody Rhodes jako twarz WWE. Taka już konkretna, oficjalna twarz. Na 100% tak będzie. Piszcie, róbcie zapiski, obstawiam. Jeżeli się pomylę, będę wam codziennie nagrywał normalnie, nie wiem co jeszcze, ale coś wam wtedy będę nagrywał. Jeżeli to się nie spełni, co przed chwilą powiedziałem. No i na takiej zasadzie wygląda karta Night of Champions. No jeszcze wróćmy do tego Cash in the Bank, znaczy cash walizki. Jeżeli chodzi o skasowanie walizki cashing, no to na pewno Seth Rollins nie zrealizuje walizki na Night of Champions. Seth Rollins zrealizuje walizkę na Saturday Night Main Event, wykorzysta ją na Goldbergu na milion procent. Znając życie, Gunther dostanie z 3 pewnie speary albo z 2. Goldberg go zesquashuje, wygra jako to dziadzia Goldberg, jaki to jest dobry z tymi spearami, jeszcze z WCW, choć ledwo się rusza, ale dobra. A następnie zapewne albo go zaatakuje go jeszcze Gunther po walce, albo zjadą go chłopaki, Breakker mu pokaże, jak się robi speary. Chciałbym w ogóle zobaczyć, jak Breakker robi speara na Goldbergu. Boże kochany, to by było coś pięknego. O Jezu, aż się podjarałem. Chłopaki go zeskasują i wpadnie, będzie Burning Down i będzie Curb Stomp albo Pedigree. Raz, dwa, trzy. Seth Rollins nowym mistrzem świata wagi ciężkiej. I tak będzie wyglądało, ale to już dopiero na Saturday Main Event. No i cóż, moi kochani, przedstawiłem wam kartę Night of Champions. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Piszcie, kochani, w komentarzach, co o tym myślicie, kto wygra. Napiszcie mi, jakie macie przypuszczenia i oczywiście jak wygląda wasz typer, więc napiszcie mi, proszę bardzo, pod spodem napiszcie mi, kogo obstawiacie do wygrania gali. Zobaczymy, kto miał najwięcej punktów. Bardzo bym się cieszył, gdybyście tak napisali. Zobaczymy, ja sobie policzę punkty i zobaczymy, kto wygra taki mini konkursik. Znaczy, to nie ma żadnego oficjalnego konkursu, tylko zobaczymy po prostu, kto z was jest najlepszym specjalistą w strzelaniu w karcie walk. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dodam jeszcze od siebie, proszę Państwa, że jutro prawdopodobnie nie będzie raportu ze SmackDown. Przykro mi, ale ja pracuję rano, idę na 8 do pracy, no i kończę o godzinie 18, więc po 10 godzinach, jak wrócę już do domu, to już będzie leciało Night of Champions, więc raczej nie sądzę, żeby kogoś jeszcze interesowała karta, znaczy karta, żeby interesowała jeszcze kogoś, za przeproszeniem, tutaj omówienie tygodniówki SmackDown, więc prawdopodobnie tej tygodniówki, omówienia w tym tygodniu ze SmackDown nie będzie, niestety przykro mi, ewentualnie zobaczę, co będzie, najwyżej będę w pracy, zobaczę, co tam było w karcie i po prostu wam dam taki krótki spoiler po prostu w post. No i na pewno z Night of Champions prawdopodobnie raport ukaże się w poniedziałek. Zobaczymy jeszcze, bo ja pewnie Night of Champions to będę oglądał jutro, jak wrócę, to pewnie o 18, to już pewnie gala będzie trwała, więc przypuszczam, że raport pojawi się w poniedziałek, chyba że coś w niedzielę wykminie, no ale to już na spokojnie. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, nie zapomnijcie o subskrypcji oraz paluszku w górę, jeżeli filmik Wam przypadł do gustu. No i widzimy się, proszę Państwa, już tak naprawdę w poniedziałek, już macie wrzucone materiał z showcase'a z 2K15, także myślę, że coś tam dla siebie znajdziecie. A jeszcze w niedzielę mam dla Was niespodziankę, ponieważ przygotowałem materiał top 10 zawodników, którzy wykonywali najlepsze spiry, także myślę, że to też fajny odcineczek będzie dla Was, także ja już dłużej nie przedłużam, bo już jest późno, jeszcze muszę to zrenderować dla Was. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w kolejnych moich ciekawostkach, jak i w materiałach wrestlingowych. Do zobaczenia!